Z okazji Światowego Dnia Origami zapraszamy na specjalny odcinek, podczas którego złożymy takie papierowe serca jako symbol naszej miłości do tej japońskiej sztuki składania papieru. Zaczniemy od tego serca takiego prostego. Potrzebujemy prostokątną kartkę papieru, którą składamy na pół po przekątnej i ponownie na pół, ale to zagięcie otwieramy. Teraz te boczne wierzchołki łączymy z górnym, a następnie odwracamy figurę i dolny wierzchołek łączymy z górnym. To samo powtarzamy na odwrocie, tylko tutaj mamy dwa małe trójkąty. Następnie musimy otworzyć te boczne skrzydła i spłaszczamy je z jednej i z drugiej strony. Podnosimy te skrzydełka i teraz wystarczy tylko schować na dół wierzchołek górny i boczny, żeby nadać temu sercu ładny kształt. I serduszko jest już gotowe. Złożymy jeszcze serce takie ze skrzydłami, które widać tutaj obok mnie. Potrzebujemy również kwadratowej kartki, którą składamy na pół. Otwieramy to zagięcie. Składamy dolną krawędź do linii środkowej. Odwracamy kartkę na drugą stronę. I teraz te górne wierzchołki łączymy z linią środkową. Następnie boczne krawędzie składamy do środka z prawej i z lewej strony. I teraz to skrzydełko musimy otworzyć i wzdłuż tej wypukłej linii schować do środka, aby powstało takie skrzydełko na zewnątrz.
To samo powtarzamy z drugiej strony. Teraz odwracamy figurę i wierzchołek łączymy z tą górną linią. A następnie ponownie odwracamy i te tutaj górne skrzydełka otwieramy i spłaszczamy. Żeby nadać kształt serca, musimy schować jeszcze te wewnętrzne wierzchołki do środka i zaokrąglić je na górze. Teraz dolne skrzydełka wyciągamy, otwieramy, kierujemy na bok, tak aby powstał kształt trójkąta. To samo powtarzamy z drugiej strony. I całą tą dolną część zawijamy w harmonijkę. Teraz wystarczy rozwinąć skrzydełka i serce jest gotowe.